Dzień dobry, witam wszystkich. Dobra, kotek. Zaprosisz mnie do grupy?
Tak. Zaproszę cię do grupy.
To znowu mi ten tytuł się nie zmienił.
No to lecimy z tematem.
Ja mam ono. Muszę poprawić, tytułu nie zmieniłem i gry. O, powinien być git. Dźwięku z gry nie ma? A w sumie ja też się nie słyszę. A nie, ja muzykę mam wyłączoną, wiesz?
Buntownik z wyboru, także wrzuć sobie na luz. Mogą kurwa mi naskoczyć, jestem typie bulletproof.
Pa, pa, pa.
Ej, ej.
Siema Solnikos.
Już pół roku.
Siema Solnikostoczek z tym i dzięki za suba za pół roku. Kurde, wielkie dzięki. A dźwięk z gry? Mi się wydaje, że ja muzykę wyłączyłem całkowicie z gry, dlatego jej nie, nie słychać. Mhm. Teraz ten wspólny czat jeszcze włączę. A jeszcze, gdzie jest to dodatkowe okno sterujące? Tutaj. Mamy to, mamy roz... Okej, jest wspólny czat. Siema Zielu. Tak to pożyje, nie? Jak suby wpadają. Pyk. A gdzie czapka? Kurde, właśnie, trzeba czapkę ubrać, ale jest na dole gdzieś.
Okej, pyk. O B S na wierzch.
Use this time for some target practice.
Dobra. Zielo, masz rację, trzeba skoczyć po czapkę.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Bo bez czapki zakola jak panda, nie? Widziałem, Mono, widziałem, że grasz tego.
All stations, green light. We're deploying to the war zone.
W B F A. <laughs> Żyletkami? Nożyczkami to powiedział, że grasz tego. Eee, postala.
Battle Royale.
Tam lądujemy, no dobra.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone.
Ej, no to... Lecę, bo chcę. Bo życie jest złe.
Nie, tylko nie śpiewaj. Tego nie robimy.
Hello, hello. I kuźwa bez sens. A jakbyś placek obok swojej szkoły widział. Dziadyga coś nie działa, wiem. No, super, nie? Jak zwykle, gdy próbuję ten koda grać, zawsze mam problemy z netem. No, co jest? Kod nie lubi moich streamów, niestety. O, ale już się raz... Dołącz ponownie do meczu. Tak, poproszę. I muszę znowu łączyć czat, bo na pewno go rozłączyło.
Enemy intel located.
Jezus, jak to jest męczące, to Call of Duty pod tym kątem. Żyję czy nie żyję, bo nawet nie wiem, bo stałem na dachu.
Friendly loadout drops on the way.
Okej, I'm back.
Okej, jesteśmy. Dobra.
Enemy spotted. Loading new mag.
O, dziękuję panu za voice chat wyłączony. Za jakieś przyśpiewki. Kotek, ty jesteś kolor różowy, dobra. Mamy zrzut już, nie? Biegnę po niego. Dobra.
Your squad made it to the safe zone. You're losing ground. Move it.
Dobra. I... O! Dobra, posprzątany. No coś fajnego widziałem, czy mi dało? Dawało mi się. O! Dwójka za, za mną.
Under fire.
O!
Reloading.
Plecy, kurwa. Gdzie jeszcze ktoś jest? Widziałem gościa, nie mogę, nie widzę go teraz. Zwiał mi. Dobra. Lejty.
Inserting armor.
Dobra. O! Gdzie? Jesteś tam. Dobra. Zobaczmy, czy jakieś plejty miał. Przydadzą mi się. Fajnie było, gdyby to można było normalnie ten dom podłączyć. Stream by działało chociaż.
Dobra, ja jadę na ten zwiat.
Czekaj, do, do żółtego strzelają, wiesz? Dwóch. Jednego zdjął. Drugiego nie widzę. Chyba obydwóch zdjął. Dobra. Ja obydwóch. Idę w swoją stronę po ten zwiat.
Mamy piętnaście sekund, to nie ma szans, kotek już, nie? I ktoś za tobą, nie?
Your squad mate has reached the intel. Join
Mamy go.
Just working out the kinks. Loading new mag.
Kogo, dobra. Zalicza zwiat?
Tak.
No dziwne. Kiedyś było nawet jak siedziałeś nim.
Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location.
Zielu. Ogarnę zaraz, nie?
Supply box is marked. Secure those locations.
Ale ty, Zielu, główny prorok tej ideologii, że ty, że ty sam ją zdradzasz? <laughs> Siema, Topas!
Supply box secured. Two to go.
Ale ja później chcę, nie teraz. Ja sobie później zjem.
Też na sklepie zginął?
Idę tam.
Your squad mate's in the gulag.
Tym przy mnie?
If they survive, they redeploy.
Tak?
No nie.
Okej. Dobra. Wyłącz telewizory, stary, ale jak, jak mam grać na konsoli bez, z wyłączonym telewizorem?
Two supply boxes secured.
Zastanów się.
One remaining.
<laughs>
Your squad mate won the fight. They're redeploying now. You've got a loadout drop inbound.
Co tam u was? Ktoś dołącza w następnej rundzie? Chłopaki?
Gas is inbound. Marking new safe zone. Contract complete. All supply boxes found.
Jest git. Dobra, biegnę w waszą stronę.
Bounty targets identified.
Siema, Seba.
Weapons free.
Mono, nie gadaj tak, bo jakiś czas temu grałeś ze mną w to ile? Z, par, z dwa miesiące temu.
All bounty targets are K I A. Well done.
Jak każdy shooter yy, gra online. A najgorszy z nich jest C S.
Taking fire.
Aj, dopadł ja. A! Za szybko go zrobiłem. Siema, Johnny.
Inbound.
Szybki gułag.
It's in the gulag. If they survive, they redeploy. Success means redeployment. Failure means elimination.
Pan dostawać bana po respie? Eee.
Get down, frag. Switching mags. Grenade incoming.
Target down. Stand by for redeployment. You earned it.
A, banie, dobra, zdychać, dobra, sorry.
Back in the A O.
Nie, nie za bardzo pamiętam ten dziecięcy żargon, wiesz?
I'm hit.
Nie no, bez jaj. Gdzie?
Squad mates in the gulag.
Eat this.
They'll fight for a chance to redeploy.
Dobra.
Reloading.
No niestety, wiesz, B F trzy ma trochę lat, pamiętajmy, nie? Tak, B F trzy ma tylko piętnaście lat? A nie więcej? Tak wiesz, pod dwadzieścia bardziej? To nie był dwa tysiące piąty rok? Łe, myślę, że to starsza gra. A to świeży temat jeszcze dopiero. Nawet podstawówki jeszcze nie skończyło.
Enemy U A V is online.
O!
Switching mag.
Tam mamy go.
Hostile impact.
Kuźwa. Nie widziałem go. Eee, sad, niemożliwe, który to świat. Nice, szok, że B F nie jest. dwa tysiące dwunasty. Tak, dwa tysiące jedenasty, sorry, czyli czternaście lat. Tyle co ten, co tu pisze.
Good to go.
<laughs> Dokładnie.
Inserting armor. Reloading. Taking effective fire.
A co, to moment jest dwa tysiące dziesiąty, jo?
Get ready to redeploy.
Let's get to work.
Thanks. A, zapomniałem, że mam ich wyłączone ich audio, bo... Aha!
Buntownik z wyboru, także wrzuć sobie na luz. Mogą kurwa mi naskoczyć, jestem typie bulletproof.
Dzięki. Dzięki, Johnny, za drugi miesiąc suba.
Your squad can get you out of here.
Wielkie dzięki.
Stand by.
Back in the A O.
Kana pełna lodu, oczywiście, że, że tak. O. To, gdzie poleci, żeby nie, nie dostać w po łbie? Może tutaj pod sklep. Po moje stare graty. Spróbujmy. Tędy. To nie moje. To moje. Moje. Okej. Plejtujmy się.
Tactical spotted. Loading new mag.
A, i nożem do rzucania mnie załatwił. Kurde!
Under fire!
Johnny, ty o dziewiętnastej, jo?
Capture and secure it.
Szklana pełna lodu, dokładnie.
Your squad pays for your release.
Już nie mam pieniędzy.
Get ready to redeploy.
Jak coś.
Ale oni mają pieniądze na mnie. Ja chyba jestem warty zakupu, że mnie ciągle wykupują.
Kupiłam cię trzy razy już. To ja cię kupowałam.
Dzięki. Aha, dziękuję, kochanie.
Oddasz mi na wypłatę.
Gas is moving.
Dobrze, oddam ci całą wypłatę, jak co miesiąc. Tak, gość przy sklepie cały czas mam... A, bo ty jesteś w innym miejscu, a ja próbuję cały czas tutaj wydostać się stąd.
Gdzie wy jesteście w ogóle?
No pod sklepem jednym tutaj co chwilę ginę. I znowu właśnie, znowu obrywam pod nim. Ja pierdolę. Biją.
Na sklepie jest, na sklepie, cholera.
No ja walczę z nim.
Na budynku znaczy się.
Ale ja właśnie na sklepie walczę. Na dole.
Kurde! Jakaś dynia mnie zabiła.
Aha, ty masz gułag dopiero. Ja próbowałem cię kupić.
Kampił, no, kampił tam na dachu.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Wyskoczył.
Lost eyes on the objective. Contract failed. Squad mate redeployed to the A O.
Nie! O!
Ja lecę gdzieś tam do strefy, jo?
Jasne. Teraz mnie strefa zabije, jak ja będę siedział sobie w tym, nie? Kurwa.